Niepokalana Królowo, moja niebieska Matko, przychodzę na Twoje matczyne kolana, aby się wtulić w Twoje ramiona jako Twoja ukochana córka i aby Cię prosić z najgorętszym westchnieniem w tym miesiącu poświęconym Tobie o największą z łask, ażebyś mi dozwoliła żyć w Królestwie Woli Bożej. Święta Mamo, Ty, która jesteś Królową tego Królestwa, pozwól mi w nim żyć jako Twoja córka, ażeby ono już więcej nie było bezludne, ale zamieszkałe przez Twoje dzieci. Dlatego też, Wszechwładna Królowo, ja powierzam się Tobie, abyś mogła kierować moimi krokami i doprowadzić mnie do Królestwa Woli Bożej. A trzymając mnie mocno za rękę, pokierujesz całą moją istotę ku nieskończonemu życiu w woli Bożej. Będziesz moją mamą i Tobie jako mojej mamie zawierzam swoją wolę, abyś mogła ją wymienić na wolę Bożą i abym ja tym samym mogła być pewna, że nie opuszczę jej królestwa. Proszę Cię więc, oświeć mnie, abym mogła zrozumieć, czym jest wola Boga. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ofiara miesiąca. Rano, w południe i wieczorem, to znaczy 3 razy w ciągu dnia, mamy przyjść na kolana naszej niebieskiej mamy i powiedzieć do niej: Moja mamo, ja kocham Cię i Ty kochaj mnie też. I daj łyk woli Bożej mojej duszy, daj mi swoje błogosławieństwo, ażebym wykonywała wszystkie swoje czynności pod Twoim matczynym spojrzeniem. Dzień 17. Królowa Nieba w Królestwie Woli Bożej opuszcza świątynię. Zaślubiny ze świętym Józefem, Boże zwierciadło, w którym powinni się przeglądać wszyscy powołani przez Boga do stanu małżeńskiego. Dusza do swojej niebieskiej mamy. Święta Mamo, dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek odczuwam potrzebę wtulenia się w ramiona swojej mamy, ażeby wola Boża, która w Tobie panuje, mogła czule zachwycić moją wolę i ją zdominować całkowicie, tak aby nie miała odwagi uczynienia czegokolwiek, co nie jest wolą Boga.
Twoje wczorajsze lekcje pozwoliły mi zrozumieć, czym jest więzienie, do którego ludzka wola wtrąca biedne stworzenie. Tak bardzo się obawiam, że może ona uczynić wyskok i ponownie zająć we mnie swoje miejsce. Zawierzam się więc swojej mamie, żeby mnie pilnowała, tak abym mogła być pewna, że nieustannie żyję wolą Bożą. Lekcja Królowej Nieba. Głowa do góry, moja córko, odwagi. Zaufaj swojej mamie i uczyń mocne postanowienie, że nie dopuścisz swojej woli do życia. Och, jak bardzo chciałabym usłyszeć z Twoich ust: moja mamo, moja wola już się skończyła i całkowitą we mnie władzę posiada Boży fiat. To jest broń, która zadaje nieustanną śmierć woli ludzkiej i zdobywa serce Twojej mamy oraz nakłania ją do użycia wszelkich kochających sposobów matki, aby jej córka mogła żyć w królestwie swojej mamy. Dla Ciebie będzie to słodka śmierć, która przyniesie Ci prawdziwe życie, a dla mnie będzie to najpiękniejsze zwycięstwo, które odniosę w królestwie woli Bożej. Dlatego zaufaj mi i bądź odważna. Nieufność to cecha tchórzy i tych, którzy nie są naprawdę zdecydowani, aby odnieść zwycięstwo. Dlatego nieustannie pozbawieni są oręża, a bez oręża nie można zwyciężyć i jest się zawsze niestałym i chwiejnym w czynieniu dobra. Córko moja, posłuchaj mnie. Kontynuowałam swoje życie w świątyni oraz małe wyskoki tam, na górę, do swojej niebieskiej ojczyzny. Posiadałam prawa córki składania małych wizyt swojej Bożej rodzinie. Czułam, że Bóg przynależał do mnie w większym stopniu niż ojciec. Ale jakim zaskoczeniem było dla mnie, gdy w czasie jednej z moich wizyt boskie osoby powiadomiły mnie, że ich wolą było to, abym opuściła świątynię i zgodnie z obowiązującym w tych czasach zwyczajem związała się węzłem małżeńskim ze świętym człowiekiem imieniem Józef i udała się razem z nim do domu w Nazarecie i tam zamieszkała.
Córko moja, w tym okresie mojego życia pozornie się wydawało, że Bóg chciał poddać mnie próbie. Nie kochałam nigdy nikogo na świecie, a ponieważ wola Boża rozpostarła się w całym moim bycie, moja ludzka wola nigdy nie dokonała nawet jednego aktu życia. To też nie było we mnie ziarna ludzkiej miłości. Jakże więc mogłam kochać mężczyznę, niezależnie jak bardzo świętego, w porządku ludzkim? Prawdą jest, że kochałam wszystkich i owa miłość wobec wszystkich była tak ogromna, że moja miłość matki nieusuwalnymi literami z ognia wypisała mi ich wszystkich, jeden po drugim, w moim matczynym sercu. Ale wszystko to było w porządku miłości Bożej, ponieważ miłość ludzką w porównaniu do Bożej można nazwać cieniem, odcieniem, atomem miłości. A jednak, droga córko, coś, co pozornie wydawało się próbą i jakby czymś obcym dla świętości mojego życia, Bóg wspaniale spożytkował, by zrealizować swoje plany i udzielić mi łaski, której tak gorąco pragnęłam, to jest zstąpienia Słowa na ziemię. Bóg dał mi opiekę, ochronę i pomoc, tak aby nikt nie mógł powiedzieć słowa na mój temat i na temat mojej prawości. Święty Józef miał być współpracownikiem, opiekunem, który miał się troszczyć o tak niewiele z tego, co człowiek potrzebuje. Miał być cieniem niebieskiego ojcostwa, w którym miała się ukształtować nasza mała, niebieska rodzina na ziemi. Pomimo zaskoczenia natychmiast wypowiedziałam fiat, wiedząc, że wola Boża by mnie nie skrzywdziła, ani też nie zaszkodziła mojej świętości. Och, gdybym chciała uczynić choćby jeden akt swojej ludzkiej woli, nawet pod pozorem, że nie chcę poznać męża, doprowadziłabym do ruiny plany przyjścia Słowa na ziemię. To nie różnorodność stanów szkodzi zatem świętości, ale brak woli Bożej oraz brak wypełniania obowiązków w stanie, do którego Bóg powołuje stworzenie. Wszystkie stany są święte, małżeński również, pod warunkiem, że jest tam obecna wola Boża. I to stwierdzenie nie odnosi się jedynie do osoby Ojca, ale do ojcowskiej miłości i więzi, jaka ją łączyła z Bogiem. Boża rodzina oznacza Trójcę Przenajświętszą.
To zdanie może wstrząsnąć niejednym mądrym i roztropnym, zanim przeczyta ową myśl w całości. Przenajświętsza Dziewica porównuje tutaj miłość ludzką z miłością Bożą, porządek ludzki z porządkiem miłości Bożej. Czy może pogardza ludzką miłością lub mówi, że jest nieuporządkowana, a co gorsza grzeszna? Wcale nie. Mówi, że jest niewielka, jest cieniem, odcieniem, atomem miłości. W porównaniu z miłością Bożą, którą ona posiada, jak swoją własną i która wypełnia całą jej zdolność miłowania, nadając jej swoje własne cechy, przekazując jej matczyne serce, dziewica w pełnym tego słowa znaczeniu, która należy duchem, duszą i ciałem jedynie do Boga i która w Bogu, z Bogiem i jak Bóg kocha wszystkie dzieci Boże. Jest także niepokalana, to znaczy nietknięta przez grzech pierworodny, przez nieład, jaki wprowadził grzech w człowieku, nieład także emocjonalny, zmierzający do przybliżenia obiektu lub kochanej osoby do siebie, a nie do Boga, oraz do umieszczenia siebie, nawet nieświadomie, w miejsce Boga wobec kochanej osoby. Oto powód nowego przykazania. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. Oto potrzeba wyniesienia, wezwania do uświęcania i przebóstwienia prostej ludzkiej miłości, ażeby miłość należna się bliźniemu zespoliła się w jedno z miłością Bożą, należną się Bogu. Wreszcie nie możemy interpretować ani oceniać Jezusa i Maryi za pomocą kryterium czy miernika naszego ludzkiego stanu, bo my jesteśmy upadli z powodu grzechu pierworodnego, ale powinniśmy badać i oceniać siebie w sposób doskonały i święty, na sposób Jezusa i Maryi. Niemniej jednak myśl jest jasna. Prawdziwa ofiara swoich własnych obowiązków, ale większość jest opieszała i leniwa. I nie tylko nie stają się święci, lecz także ze swojego własnego stanu jedni czynią czyściec, a inni piekło. Gdy się dowiedziałam, że mam opuścić świątynię, nie powiedziałam nikomu ani słowa, oczekując, że sam Bóg tak ułoży zdarzenia, abym mogła spełnić Jego godną uwielbienia wolę, co w rzeczywistości nastąpiło. Przełożeni świątyni przywołali mnie i orzekli, że zgodnie z ich wolą i obowiązującym w owym czasach zwyczajem powinnam się przygotować do zamążpójścia. Zaakceptowałam to.
Cudownym zrządzeniem losu pośród wielu wybór padł na świętego Józefa. W ten sposób małżeństwo zostało postanowione, a ja opuściłam świątynię. Proszę Cię więc, córko mojego serca, niech we wszystkim leży Ci na sercu jedynie wola Boża. Jeśli chcesz, aby Boże plany wobec Ciebie zostały zrealizowane. Dusza. Niebieska Królowo, Twoja córka powierza się Tobie. Moim zaufaniem chcę zranić Twoje serce. Niech ta rana stale powtarza w Twoim matczynym sercu: fiat, fiat, fiat. Tak nieustannie mówi do Ciebie Twoja maleńka córka. Ofiara. Dzisiaj, aby mi oddać cześć, przyjdziesz na moje kolana i odmówisz 15 razy chwała Ojcu, aby podziękować Panu za wszystkie łaski, których mi udzielił w ciągu tych 15 lat mojego życia, a zwłaszcza za to, że mi dał za towarzysza męża tak świętego, jakim był święty Józef. Modlitwa. Potężna Królowo, daj mi oręż, abym poszła w bój i pozwoliła woli Bożej odnieść nade mną zwycięstwo.